W sercu Azji, wśród rozległych stepów i olbrzymich gór, znajduje się Chiny, kraj pełen skrajności, tajemnic i fascynacji, który czyni go jednym z najbardziej niezwykłych na świecie. Chiny, obecnie najludniejszy kraj na świecie, to miejsce, gdzie spotykają się kontrowersyjne zwyczaje, takie jak istnienie plemienia, w którym kobiety mają wolność wyboru wielu kochanków, zgodnie z tradycją zwaną małżeństwami wędrownymi. To kraj o ekscentrycznym podejściu do małżeństw, gdzie praktykuje się także tak zwane małżeństwa duchów, rytuały w odległych wioskach, które łączą w małżeństwie osoby zmarłe. Ponadto w różnych regionach tego ogromnego kraju istnieją targi żon lub parki, gdzie organizowane są targi narzeczonych i narzeczonych, na których rodzice i dziadkowie przeprowadzają rozmowy, by znaleźć odpowiednie pary dla swoich dzieci i wnuków. Chiny to jedna z najpiękniejszych części świata, z kolorowymi górami, które wyglądają, jakby były malowane przez bogów, imponującymi formacjami krasowymi, przypominającymi świat fantasy z filmów takich jak Avatar, fluorescencyjnymi jaskiniami, które zdają się skrywać magię, oraz zabytkami takimi jak Wielki Mur Chiński, znany jako jedyna konstrukcja ludzka, która podobno jest widoczna z kosmosu, czy też miejsce jeszcze bardziej intrygujące, najniebezpieczniejszy szlak na świecie, na górze zwanej Górą Diabła. To niezwykłe miejsce, które jest domem dla najszybszego pociągu na świecie, zdolnego do lewitacji i błyskawicznego docierania do takich miejsc jak Obama, wioska znana jako Wioska Długowieczności, uważana przez wielu za miejsce z największą liczbą stulatków na metr kwadratowy na świecie. To kraj z unikalnymi tradycjami, jak wieszanie trumien na stromych klifach czy zaloty, podczas których mężczyźni rzucają haftowanymi chusteczkami kobietom, licząc, że te odwzajemnią gest, rozpoczynając nową historię miłosną. Chiny są tak fascynujące, jak ich przeszłość pełna tajemnic. Uważa się, że skrywają zabójczy trójkąt podobny do trójkąta bermudzkiego. To tutaj wynaleziono proch strzelniczy, a także, jak się wydaje, piłkę nożną. Chiny zaskakują także takimi cudami jak terakotowi wojownicy. Tysiące naturalnej wielkości figur rozmieszczonych jak armia, mająca rzekomo chronić grobowiec i skarby cesarza Qin Shi Huanga. Plotki głoszą, że mogą im towarzyszyć mechanizmy i śmiertelne pułapki, zaprojektowane, by chronić przed rabusiami czy intruzami próbującymi zakłócić wieczny spoczynek cesarza. Zwróć uwagę i nie przegap tych fascynujących szczegółów, które ukazują Chiny jako jeden z najbardziej magicznych i pięknych krajów na świecie. Zaczynamy. Na rozległym i enigmatycznym kontynencie azjatyckim, obmywanym przez wody Oceanu Spokojnego, leżą Chiny, jeden z najstarszych, najpotężniejszych i najbardziej fascynujących krajów na świecie.
Z historią sięgającą ponad pięć tysięcy lat, Chiny były kolebką wielkich cywilizacji, przełomowych wynalazków technologicznych i bogatej kultury, która nadal wpływa na współczesny świat, zachowując przy tym zaskakujące i przyciągające uwagę tradycje. Chociaż Chiny nie są największym krajem pod względem powierzchni, zajmują trzecie miejsce na świecie po Rosji i Kanadzie, ale ich populacja czyni je najludniejszym krajem na świecie, z ponad jeden przecinek cztery miliarda mieszkańców. Ta ogromna liczba pozwoliła Chinom utrzymać demograficzną dominację przez dekady, choć obecnie Indie są na drodze, by w najbliższych dekadach prześcignąć Chiny pod względem liczby ludności. Ta zmiana w globalnym rankingu odzwierciedla jedną z wielu złożoności tego narodu, takich jak kontrowersyjna kontrola urodzeń, o której teraz opowiem. Przez wiele dekad Chiny były najludniejszym krajem świata, ale ten sukces przyniósł znaczące wyzwania, szczególnie w kwestii kontroli urodzeń. W odpowiedzi na szybki wzrost populacji i w celu zapobieżenia przeludnieniu, pod koniec lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku rząd chiński wprowadził bardzo kontrowersyjną politykę jednego dziecka. Polegała ona na ograniczeniu liczby dzieci w rodzinie do jednego. Przez lata polityka ta miała na celu zahamowanie niekontrolowanego wzrostu populacji, ale przyniosła głębokie konsekwencje społeczne, szczególnie w kwestii preferencji chłopców w wielu częściach społeczeństwa, zwłaszcza na wsi. Tradycja faworyzowania męskich potomków w wielu regionach kraju doprowadziła do powszechnej praktyki selekcji płci, ponieważ wiele rodzin wolało mieć synów. To zjawisko wywołało alarmujący brak równowagi płci, z dużo większą liczbą mężczyzn niż kobiet w niektórych regionach, co doprowadziło do kryzysu społecznego i demograficznego, który trwa do dziś. To bardzo ciekawa rzeczywistość, która z pewnością zaskakuje wielu turystów odkrywających Chiny bez znajomości tego kontekstu. Polityka kontroli urodzeń wpłynęła nie tylko na strukturę rodzin, ale także wywołała napięcia i wyzwania ekonomiczne, szczególnie w kwestii siły roboczej, starzenia się społeczeństwa i jakości życia przyszłych pokoleń. Ten brak równowagi płci jest głównym powodem istnienia w Chinach tak ekscentrycznych i zaskakujących realiów dotyczących małżeństw, takich jak czarne rynki żon z powodu trudności w znalezieniu kobiet, parki, gdzie rodzice i dziadkowie szukają partnerów dla swoich dzieci i wnuków, czy małżeństwa wędrowne, które pozwalają kobietom z pradawnej grupy etnicznej poślubiać kilku mężczyzn jednocześnie. Ten brak równowagi płci jest jedną z głównych przyczyn, dla których w Chinach istnieją tak ekscentryczne i zaskakujące zwyczaje związane z małżeństwami.
W niektórych regionach pojawiły się czarne rynki żon z powodu trudności w znalezieniu kobiet, podczas gdy w innych miejscach rodzice i dziadkowie szukają partnerów dla swoich dzieci i wnuków w parkach w największym mieście kraju, jako część tradycyjnej praktyki. Ponadto w niektórych społecznościach, takich jak pradawna grupa etniczna, istnieją małżeństwa wędrowne, które pozwalają kobietom poślubiać kilku mężczyzn jednocześnie, co podkreśla złożoność kulturową i społeczną otaczającą małżeństwa, wynikającą w dużej mierze z różnicy w liczbie mężczyzn i kobiet. W tej podróży odkryjemy szczegóły, które pomogą Ci poznać naprawdę fascynujące ciekawostki o tym pięknym kraju. W dwa tysiące piętnastym roku Chiny porzuciły politykę jednego dziecka, pozwalając parom na posiadanie dwojga dzieci. Jednak z powodu szybkiego starzenia się społeczeństwa i skutków wieloletnich restrykcyjnych polityk, natalność nadal stanowi poważny problem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rząd poszedł o krok dalej, zezwalając parom na posiadanie do trojga dzieci. Pomimo tych wysiłków, wskaźnik urodzeń pozostaje niski, a chińska populacja stoi przed niepewną przyszłością demograficzną, z rosnącym odsetkiem osób starszych i mniejszą liczbą młodych ludzi, którzy mogliby wspierać gospodarkę i usługi społeczne. Myśląc o długowieczności i dobrostanie osób starszych, jednym z najbardziej fascynujących i tajemniczych miejsc w Chinach jest tak zwana wioska długowieczności, czyli wioska stulatków. Ta wioska znajduje się w górzystym regionie Bama w prowincji Guangxi i jest znana z wysokiej liczby osób, które przekroczyły sto lat. Wielu uważa ją za region z największą liczbą stulatków na metr kwadratowy na świecie, a jej mieszkańcy zdają się znać sekret długiego i zdrowego życia. Przyciągani tym zagadnieniem, naukowcy i badacze z całego świata próbują rozwikłać czynniki przyczyniające się do długowieczności mieszkańców, co czyni Bamę międzynarodowym obiektem badań. Klucz do tej długowieczności wydaje się leżeć w kilku unikalnych czynnikach środowiska i stylu życia w Bamie. Na przykład dieta mieszkańców jest bogata w świeże warzywa i uboga w tłuszcze, co, jak twierdzą eksperci, przyczynia się do zdrowia układu krążenia i zapobiega chorobom przewlekłym. Mieszkańcy wioski spożywają produkty takie jak korzeń lotosu, grzyby i lokalne zioła lecznicze, znane ze swoich właściwości odżywczych i terapeutycznych. Ponadto naturalna woda mineralna, bogata w pierwiastki sprzyjające zdrowiu, jest uważana za kluczowy czynnik ich dobrostanu. Innym aspektem, który może wyjaśniać niezwykłą długowieczność mieszkańców, jest czyste i nieskażone powietrze, którym oddychają, ponieważ Bama jest otoczona górami i lasami, tworząc naturalne i zdrowe środowisko. Ponadto mieszkańcy Bamy regularnie uprawiają umiarkowaną aktywność fizyczną, taką jak spacery czy pracę w polu, co pozwala im zachować aktywność nawet w podeszłym wieku. Te czynniki w połączeniu z silną spójnością społeczną, pozytywnym nastawieniem do życia i redukcją stresu zdają się przyczyniać do długowieczności mieszkańców Bamy. Być może sekret nieśmiertelności tkwi w tym, że Chiny mają jedne z najpiękniejszych krajobrazów i gór na świecie, miejsca, które zainspirowały filmy science fiction i fantasy. Jednym z najbardziej imponujących miejsc, a zarazem jednym z najpiękniejszych zakątków Chin, jest Park Narodowy Zhangjiajie w prowincji Hunan. Ten park słynie z imponujących wapiennych filarów, które wznoszą się jak skalne olbrzymy pokryte roślinnością, jakby przeczące grawitacji. Widok jest tak surrealistyczny, że reżyser filmu Avatar, James Cameron, zainspirował się tymi formacjami, tworząc pływające góry na planecie Pandora. Krajobraz oferuje mistyczne piękno, gdzie kamienne filary wznoszą się na horyzoncie, spowite mgłą, która nadaje im tajemniczy i magiczny charakter. Wisząc mosty przecinające doliny zapewniają wyjątkowy widok na park, oferując jeszcze bardziej imponującą perspektywę na te naturalne monolity. Park ten słynie nie tylko z formacji skalnych, ale także z licznych tajemniczych jaskiń i nieodkrytych krajobrazów, które przyciągają poszukiwaczy przygód i odkrywców z całego świata. Dlatego wizyta w Zhangjiajie jest jak wejście do snu, gdzie granice między rzeczywistością a fantazją się zacierają. Wracając do ciekawostek o Chinach, zaskakującym faktem jest to, że pomimo ogromnego terytorium, kraj ten ma tylko jedną strefę czasową. W większości dużych krajów, takich jak Stany Zjednoczone czy Rosja, istnieje kilka stref czasowych ze względu na różnice geograficzne, ale w Chinach od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku cały kraj używa tej samej godziny, co ma różne konsekwencje dla codziennego życia. Przed tą datą Chiny miały pięć różnych stref czasowych, ale decyzja o ujednoliceniu czasu została podjęta jako środek centralnej kontroli. Decyzja o ujednoliceniu czasu w całym kraju stworzyła skomplikowane różnice w codziennym życiu, szczególnie między regionami wschodnimi i zachodnimi Chin. Na przykład na zachodzie, w regionie Xinjiang, słońce może wschodzić około szóstej rano, podczas gdy na wschodzie, w Szanghaju, wschód słońca następuje blisko jedenastej rano. Ta rozbieżność sprawia, że na zachodzie dzień pracy zaczyna się później, ponieważ ludzie dostosowują swoje rutyny do lokalnego czasu słonecznego, podczas gdy na wschodzie harmonogramy są zgodne z oficjalną godziną, co powoduje przesunięcie czasowe.
W rezultacie mieszkańcy Zachodu muszą pracować i organizować swoje codzienne zajęcia w inny sposób, często przedłużając dzień pracy do późnych godzin nocnych, co stanowi wyzwanie zarówno w sferze zawodowej, jak i w zwyczajach społecznych, takich jak kolacje czy rozrywka, które nie pokrywają się z tradycyjnymi godzinami świetlnymi. Ale jeśli chodzi o historyczne ciekawostki Chin, niewiele rzeczy jest tak zaskakujących jak fakt, że to tutaj narodziła się piłka nożna, na długo przed tym, jak sport ten stał się popularny w Europie. Choć wydaje się to niewiarygodne, ponad dwa tysiące dwieście lat temu, w czasach dynastii Han, Chińczycy stworzyli grę w piłkę zwaną Cuju, która była rozgrywana w sposób podobny do piłki nożnej. Różnica polegała na tym, że nie było bramek takich jak znamy dzisiaj, ale istniała piłka, którą gracze próbowali przemieścić przez cel, używając wyłącznie stóp. Ten sport, poza funkcją rozrywkową, miał także poważniejszy cel. Służył jako trening fizyczny dla wojsk, pomagając utrzymać żołnierzy w dobrej formie. W ten sposób Cuju nie było tylko popularną rozrywką, ale także aktywnością przygotowującą żołnierzy imperium. Chociaż współczesna piłka nożna narodziła się w Anglii w połowie dziewiętnastego wieku, można powiedzieć, że Cuju było jej prekursorem. Pierwszym sportem w historii ludzkości, w którym różne drużyny goniły za piłką, próbując przemieścić ją przez cel. Z czasem Cuju ewoluowało i stało się popularne wśród wyższych klas oraz jako rozrywka na wydarzeniach towarzyskich. W tej grze nie było konkretnej nagrody materialnej. Prawdziwym wyróżnieniem była admiracja widzów za okazaną zręczność. Szczególnie ceniono elegancję i mistrzostwo techniczne, a ci, którzy się wyróżniali, mogli zyskać prestiż, szacunek, a nawet szansę na awans społeczny, jeśli grali przed szlachtą lub na dworze cesarskim. W niektórych przypadkach, zwłaszcza podczas turniejów czy zawodów organizowanych przez szlachtę lub samego cesarza, oferowano nagrody takie jak jedwab, biżuteria czy uczty, jako wyraz uznania dla umiejętności zwycięzcy. Możliwe, że niektórzy młodzi mężczyźni, motywowani pragnieniem wyróżnienia się w cudżu, osiągali taką zręczność, że aspirowali nawet do poślubienia córek szlachty, urzeczeni ich umiejętnościami i prestiżem. Ta zależność między osobistą zręcznością a związkami małżeńskimi prowadzi nas do jednej z najbardziej ciekawych i przyciągających uwagę tradycji współczesnych Chin – targu narzeczonych i narzeczonych w Szanghaju.
największym i najbardziej kosmopolitycznym mieście tego azjatyckiego giganta. Każdego weekendu People's Park, czyli Park Ludowy w sercu Szanghaju, staje się sceną dla niezwykłego targu, gdzie rodzice i dziadkowie z fotografiami w rękach i szczegółowymi kartkami przypominającymi C V szukają partnerów dla swoich dzieci i wnuków. To wydarzenie znane jako targ małżeński gromadzi setki rodzin z jasnym celem znalezienia idealnego dopasowania. Kartki prezentacyjne zawierają informacje takie jak wiek, wzrost, wykształcenie, zawód, a nawet wynagrodzenie, czasem uzupełnione o aktualne zdjęcia. Co ciekawe, romantyczna miłość schodzi na drugi plan. Liczy się przede wszystkim praktyczna kompatybilność. Choć może się wydawać, że to stara tradycja, targ małżeński jest zjawiskiem stosunkowo nowym, które powstało jako odpowiedź na dynamikę społeczną szybko rozwijającego się kraju. W społeczeństwie, w którym młodzi ludzie coraz bardziej koncentrują się na karierze, a proporcje płci są nierówne z powodu dawnych polityk, takich jak polityka jednego dziecka, rodziny aktywnie zaangażowały się w poszukiwanie partnerów. Dla obcokrajowców targ małżeński może wydawać się oknem na nieznany i fascynujący świat, ale dla wielu chińskich rodzin jest to legitna strategia zapewnienia dobrej przyszłości swoim potomkom. Niektórzy młodzi ludzie akceptują te propozycje, podczas gdy inni postrzegają je jako naruszenie ich osobistej wolności. Mimo to tradycja ta pozostaje jednym z najbardziej intrygujących przejawów współczesnej kultury chińskiej, świadectwem głębokiej więzi między pokoleniami i zmian społecznych, jakich doświadcza kraj. Poza tym targiem narzeczonych w największym mieście Chin, w niektórych regionach kraju, z powodu ogromnego braku równowagi płci, gdzie liczba mężczyzn znacznie przewyższa liczbę kobiet, pojawiły się nietypowe praktyki ułatwiające kojarzenie par, szczególnie na obszarach wiejskich, gdzie niedobór kobiet jest bardziej zauważalny. W takich miejscach niektóre rodziny uciekają się do niekonwencjonalnych metod znajdowania partnerów dla swoich synów, co doprowadziło do powstania czegoś, co można by określić jako czarny rynek żon, gdzie pośrednicy pomagają łączyć osoby poszukujące partnera. Te praktyki, choć często postrzegane jako rozwiązanie skomplikowanego problemu społecznego, pozostają przedmiotem kontrowersji i debat w nowoczesnym chińskim społeczeństwie. Inną bardzo ciekawą, choć społecznie akceptowaną rzeczywistością związaną z zalotami i randkowaniem jest rytuał chusteczek Zhuang. Ten starożytny zwyczaj, celebrowany szczególnie podczas festiwalu wiosny, koncentruje się na prostym, ale pełnym symboliki geście. Rzucanie haftowanymi chusteczkami. Mężczyźni rzucają ręcznie wykonanymi chusteczkami kobietom, które ich interesują.
Jeśli kobieta przyjmuje chusteczkę, jest to znak, że jest otwarta na potencjalne zaloty lub związek. Natomiast jeśli ją zwraca, oznacza to brak zainteresowania. Fascynujące w tym rytuale jest to, że z biegiem lat stał się swoistą grą społeczną pełną emocji, w której haft na chusteczkach odgrywa ważną rolę. Mężczyźni często haftują swoje chusteczki motywami miłości i nadziei, a nieredko dodają poetyckie wersy wyrażające ich uczucia wobec kobiety. Gdy kobieta zwraca chusteczkę, czasem również haftuje na niej odpowiedź, czyniąc chusteczkę swoistym nośnikiem wiadomości wymienianych między dwojgiem ludzi, co może zapoczątkować nową historię miłosną, gdzie zwyczaj haftowania i chusteczki pozostaje symbolem połączenia. Kontynuując temat zalotów i małżeństw, warto wiedzieć, że w Chinach prawdopodobnie ma miejsce najbardziej ekscentryczny i kontrowersyjny rytuał małżeński na świecie, jeszcze bardziej niż małżeństwa wędrowne kobiet Mosuo, o których dowiesz się później, tak zwane małżeństwa duchów. Ten rytuał polega na zaślubinach żywej osoby z duchem lub zmarłym i odbywa się głównie w odległych wiejskich regionach, szczególnie w prowincjach Hunan, Sichuan i Henan. Choć dokładne pochodzenie tej praktyki nie jest znane, uważa się, że wywodzi się z potrzeby zapewnienia zmarłym życia małżeńskiego w zaświatach. Małżeństwo duchów jest zwykle organizowane, gdy mężczyzna lub kobieta umierają w stanie wolnym, co, jak się wierzy, może sprawić, że ich dusza nie zazna spokoju. W takich przypadkach rodzina zmarłego szuka żywej osoby, która zazwyczaj nie znała zmarłego, by przeprowadzić rytuał. Często rodziny płacą rodzinom żywych, by ich członkowie poślubili zmarłego, czasem z użyciem woskowych figur lub symboliczną ceremonią reprezentującą związek. W niektórych przypadkach, by zaspokoić tę potrzebę, wynajmowano osoby gotowe poślubić zmarłych. Choć praktyka ta zmalała w nowoczesnym społeczeństwie z powodu wpływu postępu i współczesnych wierzeń, wciąż istnieje w niektórych wiejskich obszarach i jest postrzegana jako sposób na zapewnienie spokoju duszom zmarłych. Taki sam cel przyświeca tradycjom w regionach Sichuan, Guizhou i Yunnan. W niezwykle fascynującej i starożytnej tradycji, niezwykle niezwykłej praktyce, umieszcza się trumny na klifach. Ten zwyczaj, znany jako tradycja wiszących trumien, ma miejsce głównie w odległych wioskach, gdzie społeczności etniczne, takie jak Bo, Mengu i inne grupy rdzenne, utrzymywały te praktyki przez wieki. Powody tej tradycji są głęboko zakorzenione w wierzeniach duchowych tych ludów. Wierzono, że umieszczając trumny w wysokich miejscach, takich jak klify czy wysokie drzewa, Dusza zmarłego mogła łatwiej wznieść się do nieba. W ten sposób wierzono, że zapewnia się bezpieczną podróż w zaświaty, z dala od niebezpieczeństw świata ziemskiego i złych duchów. Ponadto klify, będące miejscami trudno dostępnymi, symbolizowały ochronę ciał i sposób na uniknięcie profanacji zwłok przez dzikie zwierzęta lub złodziei. Ta praktyka, sięgająca kilku tysięcy lat wstecz, jest również związana z warunkami geograficznymi i specyfiką społeczności w tych górzystych regionach. Dostęp do tych klifów był ograniczony, co oznaczało, że rytuały pogrzebowe wymagały zarówno umiejętności, jak i wysiłku fizycznego. Rodziny przeprowadzające te obrzędy uważały, że trud włożony w dotarcie do tych świętych miejsc świadczył o szacunku i miłości do bliskich, podobnie jak motywy stojące za małżeństwami duchów. Obecnie, choć wiele trumien zostało zachowanych jako relikwie archeologiczne, rytuał pozostaje symbolem bogatego dziedzictwa kulturowego i duchowego, choć nie jest już tak powszechnie praktykowany. Ale równie ważne, jak teraźniejszość Chin i ich najbardziej kontrowersyjne ciekawostki, jest poznanie, choćby krótko, ich imponującej i fascynującej przeszłości, historii, która uczyniła ten kraj jedną z najpotężniejszych i najbardziej fascynujących potęg na świecie do dnia dzisiejszego. Od zarania cywilizacji Chiny pozostawiły głęboki ślad w historii świata, z wkładem, który zmienił bieg ludzkości. Spośród wszystkich osiągnięć, być może najważniejszym wynalazkiem Chin jest papier. Opracowany podczas dynastii Han około drugiego wieku. Ten wynalazek zrewolucjonizował sposób przechowywania wiedzy, ułatwiając zapis i rozpowszechnianie idei, co miało ogromny wpływ nie tylko na Chiny, ale na cały świat. Bez papieru przekazywanie kultury, literatury i nauki, tak jak je znamy, byłoby niewyobrażalne. Dzięki wynalezieniu papieru, który ułatwił przekazywanie wiedzy i zachowanie kultury, dzisiaj nauka języka chińskiego, najczęściej używanego języka w kraju i jednego z najczęściej używanych na świecie, jest znacznie łatwiejsza. Oprócz łatwości transportu, Chiny to kraj z różnorodną ofertą dla podróżnych. Koszt kawy czy prostego posiłku może być bardzo niski, zwłaszcza jeśli zdecydujesz się jeść na nocnych targach lub w ulicznych straganach, gdzie ceny są znacznie bardziej przystępne. Jeśli wolisz zatrzymać się w hotelu, znajdziesz wiele opcji w rozsądnych cenach, a hostele są doskonałą alternatywą dla tych, którzy szukają tańszych rozwiązań. Chiny są również pełne nocnych targów, które oferują nie tylko wyjątkowe doznania kulinarne, ale także pozwalają cieszyć się autentycznym lokalnym życiem w bardziej ekonomiczny sposób. I choć niektóre miasta mogą wydawać się drogie, różnorodność dostępnych opcji sprawia, że kraj ten jest dostępny dla każdego budżetu.
Mamy nadzieję, że ten tekst pomógł Ci odkryć Chiny. Jak widzisz, jeden z najbardziej fascynujących i zaskakujących krajów na świecie. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić nam polubienia i komentarza. To najlepszy sposób, by pomóc nam kontynuować pracę nad dostarczaniem tak interesujących treści każdego tygodnia.